Czosnek, imbir, kurczak. Warzywka się moczą na obiad. Warzywka się moczą. Mama z dziećmi poszła do babci. Moim zadaniem jest ugotowanie obiadu. Moim zadaniem jest ugotowanie obiadu na obiad. Ugotowanie obiadu na obiad i podkurzanie mieszkania i posprzątanie. Jeszcze pranie muszę zebrać. Mamy kilka nowych rzeczy. Pokażę wam. Po pierwsze, lustro na balkonie. Lustro na balkonie zamontowałem. Tak się prezentuje. Dlaczego lustro na balkonie zamontowałem? Bo tak mi się podobało. Tak wygląda. Nowe lustro na balkonie, bo tak mi się podobało i chcę mieć lustro na balkonie, żebym się mógł przeglądać, jak myję ręce. O, An tu była, jadła banana. Ugh. Także muszę posprzątać, muszę poodkurzać. Muszę ugotować obiad i poodkurzać. Z nowych rzeczy to lustro na balkonie mamy. I tutaj sobie zakupiliśmy jeszcze piękne stojaczki przy oknie na różne warzywa. Czosnek, imbir, mała cebula, czosnek, duża cebula, ziemniaki, słodkie ziemniaki, jem, por i duże warzywo. Nie wiem, jak się mówi po polsku, wiem po chińsku, nie wiem po polsku. Śmieci czekają od wczoraj na wyrzucenie. Już mi się nie chciało wieczorem iść, jak powywalało, jak umyłem śmieci, nie umyłem śmieci. Jak Jak co? Jak pozmywałem naczynia, to już mi się nie chciało iść wieczorem wrzucić śmieci, także śmieci czekają do dzisiaj na wyrzucenie. No. Także teraz o... Kurczak mi się jeszcze nie rozmroził na obiad, to poczekam chwilę, a warzywa muszę skończyć umyć. Warzywa muszę skończyć umyć i... Warzywa muszę skończyć umyć, jeszcze cebulę muszę obrać i później idę poodkurzać. No, także dzisiaj taki... Dzisiaj pracowity poranek. Dzisiaj bardzo pracowity poranek. Umyję te warzywa i obiorę cebulę i pójdę podkurzać. Ziemię do kwiatków musimy kupić i w końcu posadzić nasze kwiatki. Także to jest kolejny projekt. Kolejny projekt do zrobienia, który mamy. Potrzebujemy ziemi, żeby posadzić 3 kwiatki. Jeden kwiatek w salonie, jeden kwiatek w salonie, drugi roślina w salonie, druga w dużej łazience i trzecia w naszej sypialni. Simpei z dziećmi poszła do babci rano. Wszyscy zjedliśmy śniadanie tutaj rano. Simpei karmiła Yang Yanga dzisiaj. Przy niedzieli. A ja gotuję. Ja gotuję, jak to przystało na weekend. Weekend ja gotuję, Simpei gotuje w dni od poniedziałku do piątku. Miałem powiedzieć w dni robocze, ale że nie chodzimy do pracy, także nie mamy dni roboczych. Mamy od poniedziałku do niedzieli. Teraz obiorę cebulę. Obiorę cebulę, żebym miał do kurczaka fajnie podsmażyć sobie. Kurczak z cebulką. Mniam, mniam, mniam. Kurczak, czosnek, cebula, imbir. Tak to wygląda.
Obiorę może 4 cebule. Albo 5. Może 5, bo takie małe. 5 cebul obiorę teraz. 5 cebul obiorę teraz. Oczywiście zapraszam do subskrybowania naszego kanału Nie Te Chiny. Mamy 220 subskrybentów. Celem naszym teraz jest dobicie do 1000 subskrybentów, żeby kanał nasz został właśnie zapoczątkowany i żeby miał jakiś tam początkowy rozwój. Udało nam się przetrwać przez kilka miesięcy, przez pierwsze 2 miesiące, także teraz powolny wzrost w następnych kilku miesiącach w tym roku. Fajnie, żebyśmy dobili do 1000 subskrybentów, także jeśli nie zasubskrybowałeś naszego kanału jeszcze, to zapraszamy do subskrybowania. Kliknij ten czerwony przycisk. O kurde, ale mi się płakać chce teraz. Aaaa! Płakać nad losem ludzkim mi się chce teraz. Kliknij w ten czerwony przycisk. Czekaj, w prawym dolnym rogu czy w lewym dolnym rogu? W prawym dolnym rogu. Kliknij na przycisk w prawym dolnym rogu, żeby zasubskrybować kanał. Kliknij w prawym dolnym rogu, żeby zasubskrybować kanał. Nie, nagrywa się spoko. Nagrywa się. Jeszcze sobie tutaj umyję naczynia. Jeszcze sobie szybko umyję naczynia, żebym miał umyte. Bo tak lubię sobie umyć naczynia przed gotowaniem i później tylko robię gotowanie i mam wszystko zorganizowane fajnie tutaj w kuchni. Simpei jak gotuje, to ma zupełnie, zupełnie inny styl. Simpei w ogóle nie myje naczyń w czasie gotowania, tylko wykorzysta dużo i później gotuje i później zostaje cała sterta do umycia. Ja mam inaczej, ja jak gotuję, to tak sobie zrobię coś, umyję trochę Zrobię coś, umyję trochę, żebym miał czysto. I później kolejny jakby etap po przygotowaniu warzyw i umyciu naczyń, tego co jest brudne do tej pory, to umyję i później przechodzę do kolejnego etapu, także ja to robię bardziej etapami. Dobra, kurczaki się rozmrażają. Piersi z kurczaka, 6 cebul obranych, imbiru trochę, czosnek. Tutaj nasze piękne nowe półeczki do warzyw. Kupiliśmy ostatnio na Taobao, na chińskim Allegro, na chińskim portalu. Z zakupami zielone warzywa, proszę bardzo. Zielone warzywa, śmieci. O, ryż jeszcze od wczoraj mamy. Ryż z kukurydzą. Czekaj, zrobimy na czym? Zrobimy na podgrzewanie. Teraz jeszcze napiję się wody. Napiję się wody.
Simpej 10 jest teraz, 10:07. Simpej z dziećmi ma wrócić o 12. Pijcie wodę, bo zdrowa. Pijcie wodę, bo zdrowa. Co jeszcze wam mogę pokazać? A w sumie to nie mamy jeszcze nic nowego. Także mamy tu lustro na balkonie. Bo mi się tak zachciało lustra na balkonie, żeby mieć. No i te półeczki na warzywa mamy w kuchni. Jeszcze wam raz pokażę lustro na balkonie. O, proszę bardzo. Tutaj nad kranem mamy lustro. No i półeczki w kuchni też nowe. Dobra. Także tutaj coś porobiłem. Tutaj coś porobiłem i teraz podkurzam. Teraz poodkurzam mieszkanie, żeby było ok. Odkurzacz mamy taki do trzymania na baterię, także na jednym ładowaniu można podkurzać całe mieszkanie. Bardzo w sumie ok, tylko ciężko się wymienia, ciężko się wysypuje śmieci, bo brudzi się strasznie i nie ma worka na śmieci, tylko jest tutaj w pojemniku się daje śmieci. Kurczę, mam nadzieję, że naładowałem. O, okej.
A, jeszcze jedno mi się przypomniało. Słuchajcie, nie zostawiajcie tych negatywnych komentarzy tak dużo, bo my to lubimy tylko te pozytywne komentarze, także zostawiajcie tylko te pozytywne komentarze. No, zostawiajcie tylko te same pozytywne, bo my lubimy te pozytywne dostawać, także one są super, a te negatywne to nie zostawiajcie ich tam. No, zachowajcie może dla siebie, co? No, chcemy taką zachować sympatyczną, rodzinną, miłą atmosferę tutaj, więc nie, te negatywne komentarze to nie, tam, nie chcemy ich, to nie zostawiajcie ich, dobra? No, nie zapomnijcie subskrybować kanału, celem jest naszym dobicie tutaj do 1000 subskrybentów. Mamy nadzieję, że to się uda w najbliższym W najbliższym miesiącu albo w najbliższych 2 miesiącach. No, kanał się nam bardzo rozwija, dużo osób jest tutaj zainteresowanych, jak wygląda prawdziwe życie w Chinach, także no to są nie te Chiny, nie te Chiny, które znacie tam powiedzmy z przeszłości, czy jakieś tam stereotypowe, to samo życie, słuchajcie, samo życie. Dobra, to tyle. To tyle, no pozdro, na razie, cześć.